Witam na kanale Hardreset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak włączyć tryb oszczędzania energii na telefonie Huawei Pura 70 Ultra. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście wchodzimy w ustawienia telefonu. Jak widać, ja już jestem w ustawieniach. I następnie schodzimy na sam dół ustawień, bo jak widać, jak jesteśmy na samym dole, to w pierwszą góry opcja oczywiście pierwsza u góry jest taka bateria, w której wchodzimy i następnie wybieramy drugą opcję, jaka jest też od góry, czyli tryb oszczędzania energii. Możemy ją włączyć poprzez włączenie przełącznika po prawej stronie. Wystarczy po prostu kliknąć, a wyłączamy również w ten sam sposób. Możemy sobie rozwinąć, żeby przeczytać dokładnie, jak on wygląda, jak on działa. Ja na przykład pozostanę przy włączonym. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników na kanale.